Witam wszystkich, z tej strony ArQuel. W poprzednim odcinku skończyliśmy przed magazynem i tu też zaczniemy. Musimy poczekać chwilę, aż się załaduje.
Okej, jesteśmy już w magazynie. O Jezu, strasznie tam jest ciemno. Zobaczmy, co my tu mamy. Skrzynia. Nie, tej się jednak nie da otwierać. Zdania. W magazynie jest nienaturalnie ciemno. No, nie zaskoczyli mnie tym wpisem. Jakiś worek, dywan, nic szczególnego. Prawie jakieś zejście w dół było. Tu są jakieś drzwi. Okej. Jakaś beczka. Skrzynki. Dwa krzesiwa. Są jakiś dywan. O, mamy tu. Podniosłeś część wiertła. Coś tam jest? Mam nadzieję, że mnie nie zobaczy. Właśnie to jest to, że ja nigdy nie wiem, czy on mnie widzi, czy nie. No i nie wiem teraz, czy obracać się. Nienawidzę tego. Dalej jest tam skubaniec. Daniel mi już świruje tutaj. Dobra, potwora już nie ma. Dobra, okej. Plądrujemy pomieszczenie i zmykamy krzesiwo. Tutaj może między beczkami coś nie. Nic jednak nie ma. Tu jeszcze skrzynki są. No ja też mam nadzieję, że będzie jakaś oliwa. Okej, czyli tu już jest pusto. Potwora chyba już nigdzie nie ma. Części magazynu. Nie, nie, nie. Tu jeszcze pójdziemy. Część wiertła, kurczę. Muszę znaleźć pewnie pozostałe części. Udajmy się teraz do tego otwartego pomieszczenia.
There's nothing left. Everything is gone.
Ha, wszystko zabrali. Nic nie zostało.
Nic tu za bardzo chyba nie ma w tym pokoju. Zobaczmy. Jest część wiertła. Zaraz połączymy. Tu już chyba wszystko. O, tam jest, tu jest jakaś beczułka, dobra. Aha, nie mogę jeszcze, czyli pewnie będzie jeszcze jedna część wiertła, okej. A jednak się nie da. No, tam jest w dali, widzieliście, taka druga beczułka. Z niej może coś trzeba będzie zrobić. Dobra, bierzemy krzesiwa. I podniosłem część wiertła. Dobra, teraz musi działać. No, tak jak myślałem. No, nie da się? Czy bym się mylił? No, da się. <clears throat> Leci. O, mamy przecież pojemnik. Leci woda, wino, cokolwiek. Podniosłeś częściowo wypełnioną buteleczkę. Okej, tu robimy to samo. Kurczę, katar mam straszny. Podniosłeś materiał wybuchowy, no okej. Mam nadzieję, że nic tutaj teraz nie przyjdzie. No okej. Wychodzimy do góry. Mam nadzieję, że tu nic nie ma takiego strasznego.
Please, let me go. I won't tell anyone, I swear. I just want to go home. No! Get away from me! Leave me alone!
Przeraża mnie takie coś, naprawdę. Jak ja sobie wyobrażam tą scenę przed oczami, to naprawdę przerażające to jest. Od razu mam w głowie, jak ten Aleksander po prostu ciągnie ją za włosy po ziemi. Ona jeszcze krwawi. Masakra. Okej. Rzucę w to w tym kamieniem. Zobaczymy. Mam nadzieję, że nie oberwę. Ojej. Ostry wybuch. O. Ciekawe, co to za pomieszczenie jest. Gdzieś, ale ładnie dziurę wrąbałem.
Zobaczmy, co to wszystko jest. Podniosłeś krzesiwo, jak zwykle. Mnóstwo krzesiwa naprawdę jest w tej grze. Już mam 50, no teraz 49. O! A tu będzie oliwa. No i jednak nie, no naprawdę można się zezłościć. Okej. Scenka.
Why are you doing this? Get away from me!
Aha. No okej. Coś tu jest. Tutaj zapalam trochę. Dobra. Tutaj nic nie ma pomiędzy beczkami, skrzyniami. Przejdźmy do otwartych drzwi. A już myślałem, że jakieś ciała tu będą. No to po prostu świnie. O, super jest oliwa. To naprawdę się przyda. Jakieś gałki oczne i spleśniały chleb. No tutaj fajne świnie. Dobra. Całe te pomieszczenie trzeba teraz przeszukać. W poszukiwaniu... O, oliwy. <laughs> O, dziwny pokój, naprawdę dziwny. Jakby zgniły. <laughs> Ja pierdzielę, naprawdę przesadzili tym razem. A pomyśleć, że ja tak krótko gram w tą grę. Już takie rzeczy są. Dobrze, że człowiek się przyzwyczaja do tego strachu, bo naprawdę coraz mniej oliwy. Mam nadzieję, że go nie ma już chyba. O, już chyba go nie ma, no. Jezu. No. Masakra. Chyba już mogę wyjść powoli, kurczę, jeszcze, ale nie jestem pewien. Spaceruję sobie. Słyszę, jak tutaj, kurde, stąpa po podłodze.
Ja nie wiem, co robić naprawdę. Naprawdę nie on już sobie pójdzie. <laughs> Pobawię się mięsem. Super. <laughs> Okej, już można wyjść. Nawet nie zmierzam do tego pomieszczenia, które tam jest. Myślę, że śmierć mnie tam czeka. Co tu się stało? Jezu. O Boże. Nasączony krwią kawałek sukni młodej dziewczyny. Jakieś rytuały tu się odbywały. Okej. Fajnie, tu już mam potrzebne rzeczy do naprawy windy. Podniosłeś krzesiwo. Okej. Tu jakiś liścik o tej windzie. No okej, wszystko dobrze. Jest. Nie wiem, kto bardziej świruje, czy Daniel, czy ja teraz. Chyba mi się tutaj nie wbije przez drzwi. Okej. Czas mi się kończy, więc w następnym odcinku będziemy stąd uciekać. Więc do zobaczenia, do usłyszenia. ArQuel.